Jest w przedostatnim rozdziale Ewangelii Jana tak napisane. Wiele innych cudów uczynił Jezus wobec uczniów, które nie są spisane w tej księdze. Te zaś są spisane, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga, i abyście wierząc mieli żywot w imieniu Jego. Jan wybrał kilka rzeczy i cel tej Ewangelii jest to, żebyśmy poznali, że Jezus jest Bogiem, wierzyli i wierząc mieli żywot w imieniu Jego, mieli żywot wieczny. Szósty rozdział, który teraz studiujemy, jest jakby, to nie jest w środek tej Ewangelii, ale w pewnym sensie jest w środku, ponieważ w służbie Jezusa przez pierwsza, powiedzmy, połowa Jezus był popularny. Tysiące ludzi chodzili, aby słuchać nauczania Jezusa. A końca służby Jezusa był on bardzo niepopularny. Ludzie chodzili, ale szukali błędy i chcieli go ukrzyżować. I właśnie szósty rozdział, zobaczymy ta zmiana. Na początku rozdziału tysiące ludzi chodzą za Jezusem. Jest napisane, że karmił 5000 mężów, więc ja to rozumiem, że to jest nie licząc kobiety i dzieci. Więc mi się wydaje, że jest o wiele więcej niż 5000 ludzi. A na końcu rozdziału jest napisane, że prawie wszyscy odchodzą i Jezus, werset 67, wtedy Jezus rzekł do 12, czy i wy chcecie odejść? Więc zobaczymy tę zmianę. Na początku rozdziału był bardzo popularny i na końcu nie ma wiele uczniów. Nawet Jezus pyta 12, czy i wy też będziecie odchodzić. W fragmencie, który będziemy dziś studiować, od wersetu 41, widzimy podstawowe elementy ewangelizacji. My, którzy jesteśmy już dziećmi Bożymi, wiemy, jaki to jest niesamowity przywilej mieć pokój z Bogiem i pragniemy, żeby więcej ludzi stało się dziećmi Bożymi. Dlatego takie fragmenty, jak ten przed nami, są ważne dla nas. Nazywam dzisiejsze kazanie Jak budować Kościół. I myślę, że możemy podsumować naszą rolę w budowaniu Kościoła w czterech punktach. Są one następujące. Mówić Słowo Boże, prosić Boga, aby robił to, co tylko On może zrobić, Budować relację z ludźmi w celu ewangelizacji. I po czwarte, cierpliwie czekać. Czytam Ewangelię Jana, 6 rozdział, od wersetu 41 do 50. Wtedy Żydzi szemrali przeciwko niemu, iż powiedział: ja jestem chlebem, który zstąpił z nieba. I mówili: czy to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Jakże więc może teraz mówić: z nieba zstąpiłem? Wtedy Jezus odpowiedział i rzekł im: nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Napisano bowiem u proroków i będą wszyscy pouczeni przez Boga. Każdy, kto słyszał od Ojca i jest pouczony, przychodzi do mnie. Nie jakby ktoś widział Ojca, Ojca widział tylko ten, który jest od Boga. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ma żywot wieczny. Ja jestem chlebem żywota. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i poumierali. Tu natomiast jest chleb, który zstępuje z nieba, aby nie umarł ten, kto go spożywa. Niektóre denominacje i chrześcijańskie misje wydają miliony dolarów, starają się założyć kościoły, ewangelizować i budować zbory. Wiele jest różnych pomysłów i strategii, jak możemy w XXI wieku budować zbory. Nieustannie są wydawane nowe książki tłumaczące nowe pomysły, metody, systemy, które polecają sławni nauczyciele. Ale jestem przekonany, że Bóg objawił nam, jak będzie budowany Kościół i jestem przekonany, że możemy podsumować Boży plan w tych czterech punktach. Mówiąc, że budowanie Kościoła jest prosty, nie mam na myśli, że zawsze będziemy widzieć rezultaty, ani że te cztery punkty są zawsze łatwe. Ale chodzi mi o to, że nie jest to ani skomplikowane, ani drogie, ani nie jest to system wymyślony przez jakiegoś pastora. W tym fragmencie i niektórych innych widzimy, jak ewangelizacja działa. Mam cztery punkty w tym kazaniu, ale już przed pierwszym punktem muszę wyjaśnić, że to nie my, członkowie Kościoła, budujemy Kościół, lecz to Bóg buduje swój Kościół. Jezus powiedział: na tej opoce zbuduję Kościół mój, a bramy piekielne nie przemogą go.
Budowanie Kościoła, ewangelizacja, to cudowne działanie. Nie jest to działanie, które my możemy wykonać. Za każdym razem, kiedy człowiek zostaje przyłączony do Kościoła przez Ducha Świętego, jest to cudowne działanie Boże. Każdy członek Królestwa Bożego stał się nim przez moc Bożą. Teraz szybciutko wyjaśnię te cztery punkty. Pierwszy element budowania Kościoła to głoszenie Słowa Bożego. Słowo Boże jest podstawowym elementem ewangelizacji. My głosimy Słowo Boże w inny sposób niż robił to Jezus. Ponieważ Jezus jest Bogiem. Kiedy Jezus naucza, na przykład w tym rozdziale, każde słowo, które wychodzi z Jego ust, jest Słowem Bożym. W tym fragmencie Jezus mówi o sobie, Ojcu i życiu. My nie głosimy Słowa Bożego w ten sam sposób jak Jezus. Jednak możemy dzisiaj mówić ludziom Słowo Boże, ponieważ Duch Święty natknął pewnych ludzi i poprowadził ich, aby spisali Słowo Boże w dokumentach. Te 66 ksiąg nazywamy Pismem Świętym. I Bóg przez wieki chronił swoje święte pisma od błędów. I my wiemy z pewnością, że możemy dzisiaj słuchać Boga. Boże Słowo jest żywy i tak samo mocne dzisiaj, jak wtedy, kiedy Jezus stworzył świat Słowem, a kiedy Słowem obudził Łazarza z martwych. Naszą rolą nie jest zbawienie ludzi, ani przekonywanie ich, że mają stać się uczniami Jezusa. Lecz naszą rolą jest, aby mówić ludziom to Słowo, które jest mocą Bożą i może ich zmienić. Ja to wyobrażam sobie w ten sposób. Słowo Boże jest jak silny, młody lew w klatce. Naszą odpowiedzialnością jest, aby go wypuścić. Wypuszczamy tego mocnego lwa, kiedy otwieramy nasze usta i mówimy ludziom Ewangelię. Paweł powiedział, nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej. Jest ona bowiem mocą Bożą ku zbawieniu każdego, kto wierzy. Mam dwa podpunkty pod tym pierwszym punktem. Chciałbym podkreślić, co głosimy i komu głosimy. Co głosimy? Ewangelię.
Ewangelia jest sednem Biblii. Ewangelia jest mocą Bożą, aby zmieniać grzeszników. Ewangelia znaczy dosłownie dobra nowina. Nowiną jest to, że Jezus umarł za nasze grzechy, był pogrzebany i 3 dni później powstał z martwych. Jezus był naszym zastępcą. Jezus zapłacił naszą karę, żebyśmy sami nie musieli płacić kary za nasze grzechy. Sednem Ewangelii jest to, że Jezus jest naszym zastępcą w swoim życiu i także w swojej śmierci. Jezus w swoim życiu uczynił wszystko, czego Bóg oczekuje od człowieka. I to wszystko nazywamy sprawiedliwością Jezusa. Jego dobre uczynki, Jego sprawiedliwość może być nam przypisana. A z drugiej strony są Mu przypisane nasze grzechy. I On umarł, płacąc w pełni naszą karę. Nasze grzechy są dane Jemu, Jego sprawiedliwość jest dana nam. W którym momencie dokonuje się ta zamiana? W momencie, kiedy uwierzymy w Jezusa. Tydzień temu starałem się zdefiniować, co to znaczy wierzyć w Jezusa. Jeżeli nie byłeś obecny tydzień temu, to możesz obejrzeć to kazanie w internecie. Jest link na stronę zboru. I mocno polecam to kazanie i szczególnie definicja wiary, ponieważ wiemy, że bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Wiara jest niezbędna, jest bardzo ważna. A jeżeli nie rozumiemy definicji wiary, jest możliwe, że myślimy, że wierzymy, kiedy nie wierzymy. Definicja wiary jest niezbędna, ponieważ w pewnym sensie nawet demony i szatan wierzy. Więc nie będę znowu powtarzać całe kazanie z tydzień temu, ale musimy rozumieć, co to znaczy wierzyć w Jezusa, ponieważ ta zamiana, którą opisałem, Jego sprawiedliwość dana nam, nasze grzechy dane Mu, stanie się w momencie wiary. Ewangelia, którą głosimy, to, że sprawiedliwość Jezusa może być dana człowiekowi, a wtedy on będzie doskonały w Bożych oczach, mając pokój z Bogiem. Sprawiedliwość Jezusa jest nam udzielana na podstawie wiary. Drugi podpunkt, komu głosimy Ewangelię? Jezus jest naszym wzorem, więc wrócimy do dzisiejszego fragmentu i zobaczymy, co On uczynił. Wycofamy się do wersetu 35.
Odpowiedział im Jezus: ja jestem chlebem żywota. Kto do mnie przychodzi, nigdy łaknąć nie będzie. Kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. Lecz powiedziałem wam, nie wierzycie, choć widzieliście mnie. Wszystko, co mi daje Ojciec, przyjdzie do mnie, a tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. Tydzień temu tłumaczyłem, że wierzyć w Jezusa i przychodzić do Jezusa to nie są dwie różne rzeczy, lecz dwa sposoby, aby opisać jedną rzecz. W tym fragmencie Jezus opisuje dwa rodzaje ludzi. Tych, którzy nie wierzą i tych, którzy będą wierzyć. Pytanie jest, do której grupy Jezus mówi? I odpowiedź jest do obu. Jezus nie mówi tylko do tych, którzy będą wierzyć. Jezus mówił Ewangelię często i do wszystkich. Nie mamy rezerwować Ewangelii tylko dla niektórych. Ewangelia jest dla wszystkich. Nie jest dla jednej rasy, czy jednej rodziny, czy jednego narodu. Musimy mówić Ewangelię do wykształconych i niewykształconych, bogatych i ubogich, religijnych i niereligijnych. Jezus zaprosił wszystkich, aby wierzyli. Jezus zaoferował zbawienie każdemu. Czytam kilka przykładów, jak Jezus uniwersalnie oferował Ewangelię. Jezus powiedział: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Potem Jezus powiedział: ktokolwiek, ale kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony. Potem, kto wierzy w Syna, ma żywot wieczny. Potem, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma żywot wieczny i nie stanie przed sądem, lecz przeszedł ze śmierci do żywota. Potem, ja jestem chlebem żywota. Kto albo ktokolwiek do mnie przychodzi, nigdy łaknąć nie będzie. Kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. Mógłbym czytać wiele przykładów, ale widzimy, że Jezus oferował zbawienie często i każdemu. Wiem, że jest to jeden z dziedzin mojego życia, w której muszę się zmienić, aby stać się bardziej podobny do Jezusa. Powinienem częściej mówić ludziom dobrą nowinę o tym, jak człowiek może mieć pokój z Bogiem.
Pierwszy ze czterech punktów, jak Kościół jest budowany, to przez mówienie Słowa Bożego. Drugi element budowania Kościoła to modlitwa. Musimy prosić Boga, aby czynił to, co tylko Bóg może czynić. Czytamy wersety 44 i 5. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Napisano bowiem u proroków i będą wszyscy pouczeni przez Boga. Każdy, kto słyszał od Ojca i jest pouczony, przychodzi do mnie. Nie tylko głosimy Słowo Boże, lecz głosimy i jednocześnie prosimy Boga, aby używał swojego słowa w ich sercach. Prosimy Boga, aby czynił to, czego my nie możemy. Prosimy Boga, tak jak jest napisane w tym fragmencie, aby ich pociągnął do Jezusa. Prosimy Boga, aby ich pouczył. Mówimy ludziom Ewangelię i modlimy się. Oba te elementy są niezbędne. Początek wersetu 45 jest cytatem ze Starego Testamentu. Napisano bowiem u proroków i będą wszyscy pouczeni przez Boga. Nie tylko jeden prorok, lecz kilku proroków opisało różnice pomiędzy Starym i Nowym Przymierzem. W Starym Przymierzu niektórzy jego uczestnicy byli zbawieni, a niektórzy nie. Ponieważ aby stać się uczestnikiem Starego Przymierza, jedynym warunkiem było to, żeby człowiek urodził się w żydowskiej rodzinie. Stajemy się uczestnikami Nowego Przymierza przez narodzenie z ducha. W Nowym Przymierzu nie jest tak, że niektórzy uczestnicy są zbawieni, a niektórzy nie. Lecz wszyscy są pouczeni przez Boga. Jeremiasz w ten sposób prorokował. Takie przymierze zawrę z domem izraelskim po tych dniach, mówi Pan. Złożę mój zakon w ich wnętrzu i wypiszę go na ich sercu. Ja będę ich Bogiem i oni będą moim ludem i już nie będą siebie nawzajem pouczać, mówiąc: poznajcie Pana, gdyż wszyscy oni znać mnie będą, od najmłodszego do najstarszego z nich, mówi Pan. W Starym Przymierzu niektórzy jego uczestnicy mówili do innych uczestników: poznajcie Pana. Ale nie jest tak w Nowym Przymierzu. Każdy uczestnik już poznał Pana. Bóg Ojciec pouczał każdego. Jezus naucza, że Boże działanie w ewangelizacji jest niezbędne.
Bóg musi ludzi pouczyć, żeby poznali Jezusa i przyszli do Niego. Proszę zwróć uwagę na słowo nikt w wersecie 44 i słowo każdy w wersecie 45. Jezus nie powiedział, większość ludzi nie może przyjść do mnie, jeżeli ich nie pociągnie Ojciec. Jezus powiedział, nikt nie może przyjść. To działanie Boże jest niezbędne. W wersecie 45 Jezus nie powiedział, większość ludzi, którzy słyszeli Ojca i są pouczeni, przychodzi do mnie. Lecz powiedział, każdy, kto słyszał od Ojca i jest pouczony, przychodzi do mnie. Jezus mówi, że jeżeli Bóg nie pociągnie człowieka, to nikt nie przyjdzie do Jezusa. Naturalny człowiek nie przyjdzie do Jezusa. Jezus mówi, że Bóg Ojciec musi uczynić coś w nas, żebyśmy przyszli. I Jezus mówi, że za każdym razem, kiedy Bóg pociąga człowieka, ten człowiek przychodzi do Jezusa. Jak Bóg pociąga ludzi? Jest napisane, że Bóg to czyni przez nauczanie, czyli przez objawienie człowiekowi prawdy. Każdy, kto widzi prawdę o Jezusie, przychodzi do Niego. Prawdą jest to, że Jezus jest Królem Królów, godzien naszego uwielbienia. Jezus jest dobrym pasterzem, który kładzie życie za owce. Jezus jest chlebem, który zaspokoi pragnienie człowieka. Każdy człowiek, który słyszał i jest pouczony przez Ojca, widzi prawdę i przychodzi do Jezusa. Teraz chciałbym zwrócić uwagę na to, że chociaż Jezus był najlepszym ewangelistą w historii świata, to nie każdy, kto słuchał kazania Jezusa, uwierzył. To powinno być dla nas ogromną zachętą. Jezus głosił Ewangelię, a większość ludzi odchodziła. Kiedy głosimy Ewangelię, to często ludzie będą odchodzić i nie staną się uczniami Jezusa. A to nie znaczy, że źle głosisz Słowo. Nasze głoszenie jest niezbędnym elementem ewangelizacji. Nasze głoszenie jest niezbędnym elementem ewangelizacji, ale jest tylko jednym z elementów. Bóg także jest zaangażowany w budowanie Kościoła i On musi ludzi pociągnąć, albo nie przyjdą. My mamy odpowiedzialność, aby głosić Ewangelię, ale nie myśl, że wszystko zależy od ciebie, ponieważ tak nie jest. Jezus był najlepszym ewangelistą, a niewiele uwierzyło, kiedy On głosił. Jonasz ze Starego Testamentu był najgorszym misjonarzem w historii świata, a setki tysięcy ludzi nawróciło się przez jego głoszenie.
Naszą odpowiedzialnością jest mówienie ludziom Ewangelii. Bóg decyduje o tym, kiedy i ile pojawiają się owoce. Dlatego modlimy się. Prosimy Boga, błagamy Boga, aby działał w sercach tych ludzi, z którymi dzielimy się Ewangelią. Po trzecie, chciałbym zwrócić uwagę na to, że chociaż Jezus głosił Ewangelię do tysięcy ludzi, to On także budował relacje z pewnymi ludźmi. Miał większy wpływ w ich życiu. W jednym miejscu czytamy o 500 uczniach Jezusa. W Ewangelii Łukasza czytamy, że Jezus wysłał 70 uczniów na misję. W wielu miejscach czytamy o 12, którzy chodzili za Jezusem dzień w dzień. A wśród 12 poznajemy, że Piotr, Jakub i Jan mieli najbliższą relację z Jezusem. W tym fragmencie, który studiujemy, widzimy, że Jezus mówi Ewangelię do tysięcy, ale spędził więcej czasu z kilkoma osobami, z uczniami i miał większy wpływ na ich życie. Jestem przekonany, że jest to wzór, który my powinniśmy naśladować. Każdy z nas ma tylko 7 dni w tygodniu i tylko 24 godziny dziennie. Nie możemy mieć bliskiej relacji z setkami ludzi. Nie możemy mieć dużego wpływu na życie setek ludzi. Ale możesz postanowić zbudować relację z kilkoma osobami, żebyś mógł dzielić się z nimi Ewangelią. Żeby oni mogliby poznać Ciebie i to, że Ty kochasz Jezusa bardziej niż wszystko inne. Budowanie takiej relacji jest trzecim sposobem, w jaki możemy zaangażować się w budowaniu Kościoła. Czwarta i ostatnia odpowiedzialność chrześcijanina to, aby czekać cierpliwie. Tak czyni Jezus w tym rozdziale. Ten rozdział jest niesamowitym kazaniem Jezusa. Jezus używa chleba, aby nauczać ludzi o sobie, że tylko On może zaspokoić cały głód i pragnienie człowieka. Nikt nie znajdzie pokoju bez Jezusa. Żaden człowiek nie będzie zadowolony, spełniony bez Jezusa, ponieważ byliśmy stworzeni dla Jezusa. A kiedy Jezus kończy swoją mowę, wszyscy odchodzą. Jest to najlepszym ewangelistą w historii świata, a ludzie go nie słuchają, nie wierzą, nie poznają chwały Jezusa. W wersecie 66 czytamy: od tej chwili wielu uczniów Jego zawróciło i już z Nim nie chodziło.
Jak ty byś się czuł? Mówisz ludziom prawdę. Oferujesz im najlepszy dar w życiu, a oni nie wierzą i odchodzą. Jezus naucza nas, jak mamy zareagować. Mamy nie martwić się, modlić się i ufać Bogu. Czytamy wersety 34, w którym Jezus przypomina sobie, że niektórzy uwierzą. Chociaż ci ludzie nie wierzą, to inni uwierzą. Jezus powiedział: wszystko, co mi daje Ojciec, przyjdzie do mnie, a tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. W wersecie 45 Jezus przypomina sobie to, że jest to, co jest napisane w Biblii. Pamięta Stary Testament i mówi: napisano bowiem u proroków i będą wszyscy pouczeni przez Boga. Każdy, kto słyszał od Ojca i jest pouczony, przychodzi do mnie. My powinniśmy robić to samo. Musimy być wierni i mówić ludziom Ewangelię, a wtedy przypominać sobie to, co jest napisane w Biblii, że Bóg decyduje o owocach. Nie mamy wywyższać siebie, kiedy widzimy owoce ewangelizacji, ani nie mamy wpadać w depresję, kiedy nie widzimy owoców. Lecz mamy wiernie mówić ludziom prawdę i czekać, aż Pan zadziała w ich sercu. Przypomnijmy sobie, jak Paweł opisuje duchowy wzrost w Koryntian. Paweł powiedział: ja zasadziłem, Apolos podlał, a wzrost dał Bóg. Zatem ani ten, co sadzi, jest czymś, ani ten, co podlewa, lecz Bóg, który daje wzrost. Przypomnijmy sobie radę Pawła do Tymoteusza. Sługa pański nie powinien wdawać się w spory, lecz powinien być uprzejmy dla wszystkich, zdolny do nauczania, cierpliwie znoszący przeciwności, napominający z łagodnością krnąbrnych, w nadziei, że Bóg przywiedzie ich kiedyś do upamiętania i do poznania prawdy. Czekajmy w nadziei, że Bóg przywiedzie ich kiedyś do upamiętania i do poznania prawdy. Są przynajmniej dwa sposoby, jak możemy czekać. Można czekać w sposób bardzo emocjonalnie zimny, mówiąc: nie wiem, czy mój sąsiad nawróci się. Mówiłem mu Ewangelię, to teraz nie moja sprawa. Ale Paweł naucza nas, aby czekać w nadziei. Oczekujmy Bożego działania w życiu niewierzących. Nasz Bóg jest dobrym Bogiem, który kocha ludzi i czyni dobre rzeczy. Mówmy ludziom Ewangelię, módlmy się i czekajmy w nadziei.
Bóg będzie budował swój Kościół w Polsce. Bóg będzie budował swój Kościół w Siedlcach. I jestem zachwycony, że my możemy brać udział w jego budowaniu. Amen. Proponuję, żebyśmy